Myślę, że to będzie bardzo zacięty mecz. Prawdopodobnie będzie blisko dogrywki, a być może potrzebna będzie dogrywka. Oczywiście mamy nadzieję na zwycięstwo Borussii, ale zobaczymy, jak będzie. Mecz zapowiada się zacięty, bo Bayern jest silny. Mamy jednak nadzieję, że uda się ich pokonać.
Lewandowski ist sicherlich aktuell.
Lewandowski to bez wątpienia obecnie jeden z najlepszych napastników na świecie. Ale bawarska drużyna powinna wykorzystać okazję i zwyciężyć w tym meczu.